Edyta i Paweł są małżeństwem od 6 lat. Od dawna im się nie układa. Mężczyzna podejrzewa żonę o romans. Jest to najczęstszy powód ich kłótni. 23 lutego 2012 roku kuzynka kobiety zgłasza na policję jej zaginięcie. Od 2 dni nie może się z nią skontaktować. Rozpoczynają się poszukiwania Edyty i przesłuchiwania najbliższych osób z jej otoczenia. Gdzie jest żona Pawła i co się z nią stało? Zostań i posłuchaj. Jest 2006 rok. 26-letnia Edyta i 31-letni Paweł właśnie się pobrali. Edyta jest z zawodu ekspedientką, a Paweł zawodowym żołnierzem. Zaraz po ślubie zamieszkali w domu rodzinnym mężczyzny w podwarszawskim miasteczku Izabelinie. Oprócz nich mieszkała tam również mama Pawła. Był to duży dom, więc bez problemu starczyło miejsca dla całej trójki. Nie bali się o to, że w przyszłości ze względu na potomstwo młodego małżeństwa może zabraknąć miejsca, bo Edyta zaraz po ślubie wyznała mężowi, że jest bezpłodna i że nie może mieć dzieci. Para pogodziła się z tym i prowadziła normalne życie, tylko we dwójkę. Edyta szybko zrozumiała, że mieszkanie pod jednym dachem z teściową jest ciężkie. Kobiety praktycznie cały czas się kłóciły. Mama Pawła niejednokrotnie obdarzała swoją synową krzywym spojrzeniem. Obydwie miały do siebie pretensje. Edycie nie podobało się to, że musi palić w piecu i za każdym razem nosić węgiel z komórki do domu, a teściowa nie akceptowała tego, że rozrywkowa żona jej syna chodzi do znajomych, gdzie pija alkohol i nie wraca wtedy do domu na noc. Po kolejnej awanturze Edyta miała już dość. Zdecydowała, że wyprowadza się do Warszawy, gdzie miała mieszkanie po babci. Zdenerwowana na męża powiedziała dość i opuściła zarówno jego, jak i teściową. Jednak jej wolność nie trwała długo. Kobieta sukcesywnie zadłużała mieszkanie, nie robiąc opłat, przez co została wyeksmitowana. Z podkulonym ogonem musiała wrócić z powrotem do męża. To był dobry czas na pogodzenie się, bo Paweł dostał właśnie mieszkanie z puli wojskowej w Legionowie. Co więcej, z racji tego, że mężczyzna do jednostki, w której pracował, miał aż 50 kilometrów drogi w jedną stronę od swojego nowego lokum, zdecydował, że do domu będzie przyjeżdżał tylko na weekendy. W pozostałe dni będzie mieszkał nadal u matki, bo stamtąd ma do pracy o wiele bliżej. Nie było to więc raczej pogodzenie się małżonków, a bardziej układ, z którego obie strony miały korzyści. Edyta miała dach nad głową i to praktycznie całe mieszkanie tylko dla siebie, A Paweł, który nie widział świata poza swoją żoną, nadal mógł być blisko niej. W 2012 roku para jest już małżeństwem od 6 lat. Nadal mieszkają pod Warszawą w Legionowie na ulicy Piaskowej. Mężczyzna w międzyczasie odbył szkolenie dla komandosów i służył na misji w Afganistanie. Nadal jest w domu z żoną tylko na weekendy. Edyta zmieniła pracę i od jakiegoś czasu pracuje przy produkcji materiału opałowego w zakładzie wytwórczym w Jabłonnie. Paweł od jakiegoś czasu dorabia sobie jeżdżąc w nocy na taksówce. Chociaż ciężko mówić o dorabianiu, bo wszystkie pieniądze, jakie zarabia, przeznacza na spłatę zadłużenia, jakie Edyta zrobiła w spółdzielni, mieszkając w mieszkaniu po babci. Jakby tego było mało, zalegała również w opłatach za jego wojskowe mieszkanie. Gdy Paweł jeździł na poligony, to kobieta w tym czasie urządzała u siebie imprezy, wychodziła na miasto i całą swoją wypłatę przeznaczała na alkohol i papierosy, a na podstawowe potrzeby zaczęło z czasem brakować, dlatego wsparcia szukała u męża. Nie można mówić w ich przypadku o jakiejkolwiek zażyłości. Nie żyją ze sobą na co dzień, a od roku nie uprawiali seksu. Wolny czas Edyta spędza ze znajomymi, a Paweł w pracy. Mężczyzna wiedział, że żona prowadzi rozrywkowy tryb życia, bo taki już miała, gdy jeszcze mieszkali u jego rodziców. Ale i też teraz w mieszkaniu na Legionowie często musi słuchać skarżących się na Edytę sąsiadów. Głośne imprezy, które organizowała, dawały im do wiwatu. Jednak od pewnego czasu hałasy głośnej muzyki i głośnych rozmów ucichły. Teraz sąsiedzi częściej słyszą kłócących się Pawła i Edytę, najczęściej w nocy. Wiele razy interweniuje również policja wzywana przez Edytę. Kobieta twierdzi, że mąż używa w stosunku do niej przemocy psychicznej. Paweł zaczął podejrzewać, że jego żona ma romans ze swoim pracodawcą. Jednym z pierwszych znaków, że Edyta może go zdradzać, był fakt, że Tomasz, jej szef, zaczął dzień w dzień przywozić ją z pracy. Paweł wypominał żonie, że ta jest niewierna, ale kobieta wszystkiemu się wypierała. Nie pomagało to, że koledzy z pracy zaczęli śmiać się z Pawła i nazywać go rogaczem. We wtorek 21 lutego 2012 roku Paweł zakończył swój nocny kurs o 6 rano. Pojechał prosto do mieszkania w Legionowie. Edyta akurat szykowała się do pracy. Zdążyli zamienić tylko kilka słów, bo kobieta już wychodziła, a on był zmęczony i chciał się położyć. Gdy już zasypiał, usłyszał, że po żonę przyjechał Tomasz, jej szef. Jednak nie miał siły się awanturować i zasnął. 23 lutego w czwartek na Komendę Powiatową Policji w Legionowie przychodzi kuzynka Edyty. Chce zgłosić jej zaginięcie.
Okazuje się, że nie ma kontaktu z Edytą już od wtorku. To do niej niepodobne, bo zazwyczaj były w stałym kontakcie i na bieżąco informowały się, co akurat która robi. Dlatego taki brak odzewu ze strony kobiety był nienaturalny i wymagał sprawdzenia. Policja od razu przyjmuje zgłoszenie i rozpoczyna czynności poszukiwawcze. Najważniejsze jest przesłuchanie świadków z otoczenia zaginionej oraz dokonanie czynności operacyjno-rozpoznawczych, by móc ustalić okoliczności zaginięcia. Dla śledczych wydawało się to podejrzane, że fakt zaginięcia zgłosiła na policję kuzynka Edyty, a nie mąż zaginionej. Policja postanawia więc w poniedziałek 27 lutego przesłuchać Pawła na okoliczność zaginięcia jego żony. Paweł opowiada o tym, że zjechał we wtorek o 6 rano z kursu. Pojechał do mieszkania jego i Edyty. Kobieta szykowała się do pracy, a gdy wyszła, położył się spać. Wstał po południu. Chciał coś zjeść, ale lodówka była pusta. Pojechał więc na miasto, do McDonalda. Stamtąd skierował się do Izabelin, do domu matki. Był tam do wieczora. Na noc chciał wrócić do mieszkania żony. Gdy przybył na miejsce, okazało się, że kobiety nie ma w domu. Zadzwonił do niej, a ta powiedziała, że jest jeszcze w pracy i że wróci za godzinę. Paweł czekał na nią, bo chciał porozmawiać z nią na temat zadłużenia mieszkania. Mieli umowę, że będą płacić po połowie za czynsz. Mężczyzna dopiero po roku dowiedział się, że żona nie wpłaciła ani grosza. Dodatkowo Edyta miała bez jego zgody wyczyścić mu konto bankowe i wypłacić z niego 1600 złotych. Nie chciał się kłócić, chciał wszystko wyjaśnić, by mogli w końcu dojść do porozumienia. Po chwili okazało się, że mają do porozmawiania o czymś jeszcze. Podczas nieobecności żony w jednej z jej torebek znalazł tabletki antykoncepcyjne. To był dla niego szok. Był pewien, że żona z przyczyn zdrowotnych nie może mieć dzieci. Zaczął szukać dalej. W papierach, które znajdowały się na regale, znalazł polisę ubezpieczeniową na wypadek śmierci żony. Osobą uposażoną był Tomasz, jej szef. Wśród masy papierów natknął się również na dokumenty osobiste znajomego żony. Był kompletnie zaskoczony. Co w jego mieszkaniu mogą robić tak prywatne pisma? Jedno z nich to podanie do Urzędu Skarbowego z prośbą o wstrzymanie egzekucji komorniczej, która miała się odbyć z powodu niezapłacenia podatku. Tomasz tłumaczył się, że jest w trakcie rozwodu z żoną i mieszka u siostry, bo nie miał gdzie się podziać. Dodatkowo żona ma mu utrudniać kontakty z dziećmi. Jako adres do korespondencji podał adres Edyty.
Kobieta wróciła do domu koło 12 w nocy, wyraźnie podpita. Paweł zapytał, o co chodzi z tabletkami antykoncepcyjnymi. Edyta odpowiedziała wprost, że ma romans, a jemu nic do tego. A poza tym małżeństwem są już tylko na papierze. Tak samo zareagowała na pytanie o polisę ubezpieczeniową. Para zaczęła się kłócić. Paweł błagał żonę, by do siebie wrócili, by dali sobie jeszcze jedną szansę, że wybacza jej romans, byleby tylko się pogodzili, ale Edyta roześmiała mu się tylko w twarz. Nie chciała słuchać męża. Wyszła do kuchni, gdzie zatelefonowała do Tomasza. Opowiedziała mu o całej kłótni, jaka miała właśnie miejsce. Następnie przekazała komórkę Pawłowi, by ten osobiście porozmawiał z jej kochankiem. Tomasz powiedział, że Edyta nic nie będzie płacić, bo nie ma nawet z czego, a on już też nie będzie dawał. Paweł chciał zapytać, czy to oznacza, że jego żona jest na utrzymaniu kochanka, ale już nie zdążył, bo mężczyzna się rozłączył. Edyta po kilku minutach wyszła z domu. Na dole czekał na nią Tomasz w samochodzie. Po godzinie wróciła do domu. Oboje z Pawłem poszli spać. Kobieta do sypialni, a mąż do drugiego pokoju, gdzie miał już rozłożony śpiwór i przygotowane dresy. Tego dnia na śpiwór nasikał kot, ale Edyta i tak nie chciała wpuścić męża do łóżka. Zrezygnowany Paweł o 2:20 nad ranem pojechał do domu matki, do Izabelin. O 6 rano przyjechał z powrotem do mieszkania żony. Jeszcze spała. Nie chciał jej budzić. Stamtąd pojechał do Wojskowej Agencji Mieszkaniowej w sprawie zadłużenia. O godzinie 8 odebrał telefon od Tomasza, który nie mógł dostać się do mieszkania Edyty. Mężczyzna miał dorobione klucze, ale Paweł przez nieuwagę, gdy wychodził z mieszkania, zamknął drzwi na trzeci zamek, którego nigdy nie używali, dlatego Tomasz nie miał do niego klucza. Próbował dzwonić dzwonkiem, walić pięścią, ale nikt mu nie otwierał. Paweł przyjechał do mieszkania na Piaskową. Gdy mężczyźni weszli do środka, okazało się, że Edyty nie ma. Paweł zaczął szukać żony na mieście, ale bezskutecznie. Nie wie, co się z nią mogło stać. Policjanci uważnie słuchają tego, co ma do powiedzenia mężczyzna. Przesłuchanie trwa już prawie 5 godzin. Paweł jest zmęczony. W pewnym momencie nie tyle co zeznawał, ale zaczął się zwierzać funkcjonariuszom. Opowiadał im o tym, jak mocno kocha Edytę, jak robi dla niej wszystko, a ta nadal uważa go za nic. W 6. godzinie przesłuchania Paweł pęka. Chowa twarz w dłoniach i prawie szeptem mówi: zabiłem ją. Nie był już w stanie nic więcej powiedzieć. Do domu nie wrócił. Został w areszcie.
Następnego dnia przesłuchania zostają wznowione. Paweł mówi, że chciałby cofnąć czas, że zabił żonę, ale nieumyślnie. Opowiada, że Edyta chciała go uderzyć, gdy zobaczyła, że mąż grzebie w jej rzeczach. Zamachnęła się na niego, a Paweł jako wyszkolony komandos potraktował to jako atak i w obronnym geście praktycznie z automatu zacisnął dłonie na jej szyi. Zacisk okazał się być na tyle mocny, że kobieta niemal od razu upadła na podłogę. Sprawdził puls. Okazało się, że nie żyje. Musiał więc pozbyć się ciała. Nie chciał zostawiać go w domu. Zawinął zwłoki żony w koc. Tak owinięte ciało ciągnął po schodach aż do samochodu, do swojej służbowej białej Toyoty. Włożył je do bagażnika i odjechał w kierunku lasu pod Palmirami. Po drodze wstąpił jeszcze na stację benzynową, gdzie kupił kanister z paliwem. Chciał spalić zwłoki na jednej z polan. Ułożył ciało żony, polał je benzyną i podpalił. Gdy wybuchł ogień, uciekł. Nad ranem zjawił się w domu matki. Od razu przyznał jej się, że zabił Edytę. Na koniec dodał, że kochał swoją żonę nad życie i że świat mu się zawalił. Nazajutrz odbyła się wizja lokalna, podczas której Paweł zaprowadził policjantów na miejsce, gdzie spalił zwłoki żony. Technicy kryminalni zebrali niemal doszczętnie zwęglone szczątki do identyfikacji. Pawłowi zostaje postawiony zarzut zabójstwa Edyty. Sąd wydaje nakaz aresztowania na okres 3 miesięcy. Grozi mu od 8 do 25 lat pozbawienia wolności, a nawet dożywocie. Rozpoczyna się prokuratorskie śledztwo. Śledczym udaje się odtworzyć SMS-y z komórki Edyty. Paweł ich treść znał już wcześniej, bo tragicznej nocy przejrzał telefon żony. Z wiadomości jasno wynika, że Edytę łączył romans z Tomaszem. Mężczyzna pisał jej SMS-y o treści: Tomek kocha cię i pragnie zamieszkać z tobą nawet od zaraz. Edytko, skarbie, jedyne moje szczęście. Odezwij się do twego kochającego cię zawsze Tomka. Niektóre z tych wiadomości były bardzo romantyczne i pisane niemal wierszem. Cytuję. Siedzę wieczorem i myślę o tobie. Gwiazdy już zaszły na niebie, usnąć nie mogę. Bo czymże życie bez ciebie? Kocham cię, moja Walentynko. Odpowiedzi Edyty były mniej czułe. Pisała raczej dość pikantnie i obscenicznie. Dużo przeklinała. W wiadomości do swojej przyjaciółki napisała: Sorry, że nie odpisałam, ale u mnie Saigon. Normalnie Pawłowi odpierdala po całości, ale nie ma jak mu przyjebać.
Można więc wnioskować, że w taki sposób wyrażała się na co dzień. Jako pierwszy zostaje przesłuchany Tomasz B., rzekomy kochanek Edyty. Mężczyzna od razu zaprzeczył, by łączyły go jakiekolwiek bliższe relacje z zamordowaną. Potwierdza, że utrzymywali kontakt i że bywał u niej w domu, ale wspierał ją i to nie tylko rozmową, ale też jej finansowo. Codziennie rano zawoził ją do pracy, by nie musiała jeździć autobusem, a wieczorem też wracali razem, bo było już po godzinie 22, więc tak było bezpieczniej dla kobiety, gdy odwoził ją pod sam blok. Często wchodził wtedy do niej na górę na herbatę, bo Edyta bała się, że w ciemnym mieszkaniu może natknąć się na męża. Kobieta miała zwierzać się Tomaszowi, że mąż znęca się nad nią psychicznie i że cały czas podejrzewa ją o zdradę. Przez ostatni miesiąc Paweł miał odwiedzać ją niemal codziennie. Za każdym razem coś było nie tak, o coś się przyczepiał. Edyta miała wiele razy wypłakiwać się Tomaszowi w ramię, mówiąc, że ma już dość i że myśli o rozwodzie. Tomasz miał odradzać jej ten pomysł, bo mieszkanie służbowe było na Pawła i wtedy kobieta straciłaby lokum. Mężczyzna dodaje, że była to tylko przyjaźń i nie wie, czemu koleżanki Edyty uważały ich za parę. Jeśli chodzi o wydarzenia z 21 lutego, to Tomasz opowiada, że jak zwykle odwiózł Edytę około godziny 21 pod dom. W mieszkaniu paliło się światło, co oznaczało, że był tam Paweł. Kobieta niechętnie poszła na górę. Po kilku minutach otrzymał od niej telefon, że ma już dość i że chce jechać do koleżanki. Chciała, by Tomasz ją do niej zawiózł. W samochodzie rozmawiali jeszcze przez godzinę. Mężczyźnie udało się przekonać Edytę, że powinna wrócić do mieszkania. Miała się przespać, a o 9:00 Tomasz podjedzie po nią i pojadą wspólnie do pracy. Następnego dnia był na miejscu o umówionej godzinie, jednak kobiety nie było. Poszedł na górę, ale nikt mu nie otwierał. Zaczął walić do drzwi, dzwonić dzwonkiem, próbować otworzyć drzwi swoimi kluczami, ale nadal nic. Zadzwonił wtedy do Pawła z prośbą, by przyjechał do mieszkania kobiety. Gdy spotkali się przed blokiem, Tomasz miał jeszcze raz zapewniać mężczyznę, że nie ma romansu z jego żoną. Jako następna zostaje przesłuchana przyjaciółka Edyty. Kobieta jako jedyna miała wiedzieć o jej romansie. Wspierała Edytę i doradzała, co ma robić, by uwolnić się w końcu od męża. Edyta nie chciała wystąpić o rozwód, bo nie miała pieniędzy na koszty sądowe. Przyjaciółka zeznaje, że Edyta miała miewać takie dni, gdzie nie było jej stać nawet na karmę dla kota i musiała zastawić wtedy w lombardzie obrączkę.
Edyta chciała, by mąż tylko spłacił jej zadłużenie w czynszu i zniknął z jej życia. Według niej mężczyzna miał przyjeżdżać do mieszkania w Legionowie i szukać byle pretekstu do kłótni. Raz zobaczył bałagan w szafie, wywalił więc wszystkie ciuchy na podłogę i kazał żonie ułożyć wszystko jeszcze raz, według kolorów. Przyjaciółki wymyśliły, że najlepszą metodą będzie prowokowanie Pawła przez Edytę. Kobieta miała wszczynać awantury, a gdy to się udawało i Paweł się denerwował, to wtedy miała wzywać policję. Edyta robiła dokładnie wszystko według planu. Dzielnicowy nieraz interweniował i sporządzał protokół o małżeńskiej awanturze i o rzekomym maltretowaniu psychicznym żony przez męża. Dużą wiedzę na temat romansu Edyty i jej pracodawcy okazało się, że ma sama żona zainteresowanego. Kobieta wiedziała, że Edyta wielokrotnie dzwoni do jej męża późnymi wieczorami. Gdy zapytała się Tomasza, czy jest to jedna z jego pracownic, to ten miał odpowiedzieć, że Edyta tam tylko sprząta i praktycznie się nie widują, bo się mijają. Niepokoiło ją jednak to, że za każdym razem, gdy Edyta dzwoniła do jej męża, to ten wychodził na balkon i rozmawiali godzinami. Gdy przyszedł rachunek za telefon na kwotę prawie 1000 złotych, kobieta postanowiła osobiście poznać rozmówczynię swojego męża. Okazja przyszła sama, bo zbliżały się jej imieniny. Postanowiła zaprosić zarówno Edytę, jak i jej męża do nich. Ale małżeństwo koniec końców nie przyszło, bo Paweł miał mieć wypadek. Telefony jednak nie ustawały. Edyta miała dzwonić do Tomasza nawet po północy, gdy ten leżał już w łóżku ze swoją żoną. Podejrzliwi zaczęli być również synowie małżeństwa, którym zachowanie ojca również się nie podobało. Jeden z nich złapał Tomasza na kłamstwie. Mężczyzna miał mówić, że jest w pracy, a był widziany w tym samym czasie pod blokiem Edyty. Za radą dzieci kobieta postanowiła spotkać się z Pawłem. Była w szoku, gdy tak twardy mężczyzna, wojskowy, komandos, płakał jak dziecko, opowiadając o tym, że jego żona przyprawia mu rogi. Paweł doskonale wiedział, co kochankowie knują. Wiedział, że specjalnie go prowokują, by mieli podstawę do policyjnej interwencji. To byłaby idealna podkładka pod wniosek rozwodowy z winy męża. A gdyby jeszcze wylądował za kratkami za znęcanie się nad żoną, to i w łatwy sposób z mieszkania można byłoby pozbyć się męża. Kobieta obiecała Pawłowi, że zrobi wszystko, by prawda wyszła na jaw. W styczniu 2012 roku Paweł zadzwonił do żony Tomasza, alarmując ją, że samochód jej męża znajduje się pod blokiem na Piaskowej, gdzie mieszka Edyta.
Kobieta szybko pojechała tam razem z córką i zięciem, ale gdy weszli na górę i zapukali do drzwi, nikt im nie otwierał. Dopiero po kilku minutach usłyszeli dźwięk przekręcanego klucza w zamku. W progu stał ubrany w kurtkę, gotowy do wyjścia Tomasz, wyraźnie zdziwiony obecnością żony. Tłumaczył się, że przywiózł Edycie dokumenty firmowe do przejrzenia, bo oczekiwał fachowej porady. Żona odpowiedziała wtedy: porady fachowej od sprzątaczki czy od kurwy? Tomasz złapał żonę pod rękę i niemal siłą wyprowadził ją z bloku. Kobieta zdążyła tylko zauważyć chwiejącą się, lekko wstawioną Edytę. Murem za oskarżonym stała jego matka, która podczas przesłuchania nie zamierzała szczypać się w język. Jej zdaniem Edyta nigdy nie kochała Pawła. Wyszła za niego za mąż tylko po to, by go wykorzystać. Paweł tylko z pozoru jest twardy. Tak naprawdę ma gołębie serce i jest bardzo wrażliwy. Kobieta wychowywała go samotnie i uczyła go szacunku do słabszych. Nie wstydził się tego, że jego matka pracowała jako sprzątaczka. I właśnie dlatego też Edycie udało się omotać przyszłego męża poprzez litość. Edyta była sierotą. Najpierw umarła jej matka, a później ojciec, którego nie miała nawet za co pochować. To Paweł za wszystko zapłacił i zorganizował pogrzeb. Dopiero gdy wzięli ślub i zamieszkali razem, wyszło na jaw, że Edyta lubi się zabawić i jest nieodpowiedzialna. Nie dość, że zadłużyła mieszkanie po babci, to jeszcze wzięła kredyt na wysoki procent. Gdy Pawłowi udało się wyjść na prostą i spłacić długi żony, wyszło na jaw, że Edyta nie płaci również czynszu za mieszkanie w Legionowie. Gdy Paweł jeździł na poligon, Edyta miała imprezować przez całe noce, a do domu odprowadzali ją tacy faceci, których strach byłoby spotkać na pustej ulicy. Matka miała mówić 1000 razy synowi, by rozstał się z żoną, ale ten twierdził, że każdego można nauczyć odpowiedzialności. Paweł miał być zaślepiony, harował na 2 etaty, by spłacić długi żony, a gdy miał wypadek drogowy, przez co był na długim zwolnieniu, żona odwróciła się od niego. Dodatkowo jej kochanek miał donieść komendantowi z jednostki Pawła, że ten w czasie zwolnienia jeździ nocami na taksówce. Paweł zostaje poddany badaniom sądowo-psychiatrycznym. Okazuje się, że biegli dostrzegli u niego, cytuję, nie tylko inteligencję wyższą niż przeciętną, ale też apodyktyczność, skłonność do narzucania innym swoich poglądów, zwyczajów. Podczas rozprawy sądowej Paweł zeznał, że bardzo żałuje. Przyznał się do nieumyślnego spowodowania śmierci swojej żony.
Tomasz nadal utrzymywał, że nie miał romansu z Edytą. Owszem, miał klucze do jej mieszkania, ale tylko dlatego, bo w życiu różnie bywa. Odwiedzał ją codziennie, ale były to tylko rozmowy przy herbacie, nic więcej. Żonie nic nie mówił o Edycie, bo kobieta miała być przeczulona na jej punkcie. Mężczyzna zeznaje, że nie pomyślał nigdy, że ich relacja może być odebrana jako romans. Owszem, podał adres Edyty jako adres do korespondencji w urzędzie skarbowym, ale tylko dlatego, bo tak było prościej, skoro i tak bywał u niej każdego dnia. Prokurator żądał dla oskarżonego Pawła M. 25 lat więzienia. Jednak sąd skazał go na 13 lat. Sędzia podkreśliła, że bez przyznania się do winy oskarżonego nie byłoby możliwe wskazanie jednoznacznej przyczyny śmierci Edyty M. Oskarżony wskazał również miejsce podpalenia zwłok, co znacznie ułatwiło postępowanie dowodowe. Oskarżony był szkolony na misję do Afganistanu, gdy więc w złości zacisnął dłonie na szyi żony, nie pomyślał, czym to się może skończyć. Zazdrość i złość mogły przysłonić mu zdrowy osąd sytuacji. Edyta również nie spodziewała się tego ataku, ponieważ nie broniła się. To już wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Moim zdaniem jest to bardzo ciekawa sprawa. Dajcie znać, czy słyszeliście o niej wcześniej. A może ktoś jest z Legionowa i coś więcej wie. Dajcie znać w komentarzu. Zapraszam Was na mój drugi kanał, Świat Zbrodni, gdzie przedstawiam sprawy z zagranicy. Zapraszam Was również na moją grupę na Facebooku. Wszystkie linki znajdują się w opisie pod filmem. Przypominam również o subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a podoba Wam się to, co robię. Będziecie wtedy na bieżąco z każdym kolejnym filmem i na pewno Wam nie umknie. Jest również możliwość postawienia mi wirtualnej kawki. Nie namawiam, ale zachęcam. Dobrze, to wszystko na dzisiaj. My słyszymy się w przyszłym tygodniu. Do usłyszenia i uważajcie na siebie.